Cześć was, jak już widzicie po nazwie odcinka, będzie to mięsny chłop. Super mięsny chłop. To dzisiaj będzie mój pierwszy odcinek z tej gry. Tak trochę <laughs> bawi mnie ta gra. Śmieszna jest w ogóle. Naprawdę. Polecam. Dam link do gry w opisie. Wiel- wielkie rady piszcie w komentarzach. Oczywiście ja wam pomogę. No i to na tyle. Zaczynamy. Pierwszy poziom. Trochę tu przeszedłem, bo pierwszy raz dzisiaj raz Pierwszy, <laughs> pierwszy raz dzisiaj raz, śmiesznie, pierwszy raz dziś grałem i więc trochę przeszedłem. Yy, klawiszami się chodzi, a spacją się skacze. Nie wiem, jak u was będzie, ale u mnie jest tak. Dobrze, no yy, szczerze, yy, czy mi podoba się ta gra? Yy, fajna jest na, rozluź- na rozluźnienie, rozluźnienie się, odstresowania i w ogóle jest ci smutno, nie wiem, kiedy chcesz grać w grę. Ja teraz gram, ponieważ dzisiaj chciałem dać y, drugi odcinek serii Minecraft od nas, ale coś mi się zwaliło z drugim kompem. Nagrywam tą grę. Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy wam się podoba ta gra. Bo to dla mnie dużo znaczy, czy mam dalej nagrywać. Chociaż trochę i jeszcze nagrywać, czy nie. Tak. Yy... Łatwe są na początku te światy. Potem to ja nie mogę jednego przejść, naprawdę. Teraz do niego przejdę. Nie no, <laughs> ale fajna jestem. Naprawdę, mi się podoba. Tylko szkoda, że mi tak laguje. Potem zmienię może F P S. Teraz mi się nie chce. Można tą grę nagrywać w każdej chwili, naprawdę. Nie wiem jak u was, ale u mnie można w każdej chwili. Aha, i odcinki teraz jakiejkolwiek gry będą rzadziej wychodzić. A dlaczego? Ponieważ yy, w tym semestrze w szkole mam dużo, dużo pozaliczania i yy, nie mogę tak jakby często... Muszę się trochę uczyć też. Mm, tak. Ale jak pozaliczam, to będzie dopiero zabawa.
Tak. Mm. Który to już chyba czwarty, nie wiem, nie liczę. Nie no, ten poziom naprawdę już był tragiczny i nie mogłem go przejść. Na początku. Teraz jakoś za pierwszym razem mi się uda. No patrzcie. Najgorszy jest ten z lawą, zaraz wam pokażę. Nie ten, nie ten. Ten też jest fajny. Tak, yy, pewnie będą może też takie pytania, dlaczego nagrywam Meet Boy. Nagrywam dlatego, że pewnego razu oglądałam sobie na YouTubie S K Fan i nagle patrzę, że on gra też w tą grę. No to wpadłem na pomysł, że ja też sobie nagram. Ja to gram. Tak, ale on już trochę tego przeszedł i robił przerwę w tym, bo coś tam, coś tam. Ale ja na razie nie mam przerwy. To, to w ogóle nie wiem, dlaczego ten pergamin. Zaraz to Tak. O, ten jest już trochę trudniejszy. Boże, jak ja go robiłem pierwszym razem, to normalnie się... Jak ja go robiłem pierwszym razem, to ja normalnie nie ogarniałem tego. Au! Na jednym, tak, tak jak teraz mi... Zobaczymy, czy mi się uda. Nie no, by mi się udało. Tak. W przyszłości... Yy, w, w przyszłości będę nagrywał już niedługo nawet yy, z takim użytkownikiem G H G H Ble. To jest mój kolega z klasy, bardzo go lubię. Fajne ma filmiki, niedawno, praktycznie bardzo niedawno zaczął. Tak samo jak ja. I no ba, i może z nim zagram w Minecraft. Tak. Ten, to, ten świat też jest nawet trochę trudny, chociaż podobny do tamtych, gdzie były te, te kółeczka kręcące się. O, to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne. <laughs> Jak się rozwalił. Ja to robię za pierwszy. Dobra, teraz za tym podejściem mi się uda. Dobra, to się nie liczy. Za tym podejściem. Tak. Wszystko idzie zgodnie z planem. O, ten już jest taki bardziej trudniejszy.
Albo mi się wyda... Nie, no dobra. To jest trudne. Ale najfajniejsze tu się spada. Mm, dobrze. Mm, dobra. A, jeszcze wam jedną informację powiem. Że jak będę się witał, to nie będę mówił, no, po imieniu, czy jakoś tam mówię, tylko będę mówił Orbit trzy trzy dwa dwa jeden. Bo to jest mój nick w Minecrafcie. I tak uznałem, że będzie fajnie i dobrze. Yy, dobrze. Zaraz będziemy kończyć. No, nie mogę. Tylko chcę wam pokazać jeszcze ten świat. Świat y, z tymi, z tym ogniem. I byście napisali wtedy w komentarzach, czy, czy wy go umiecie przejść. Patrz, patrz, widziałeś, widzieliście to? Teraz się uda udało się. Pff, już myślałam. O, ten świat. Nie mogę tego świata przejść. No, normalnie nie wiem. Skoro tu jest ogień i tu, nie wiem, czy tu da się, to powinno tak, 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 tu spaść, tak, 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 tak. Nie wiem, może na filmiku teraz mi się uda. Wą- wątpię. Jest! Jest! Teraz nie muszę tego zwalić. Nie! Serio. Nawet w takiej chwili. <laughs> Nie, no, czasami tutaj panikuję. <laughs> Dobrze, chyba nie przejdę tego na odcinku. Możecie się pytać, ile chcecie, czy to kiedyś przeszedłem. <clears throat> Może mi się uda. Mam coraz większą nadzieję. No, przecież się nie spaliło. Nie wiem. No. Naprawdę, czasami ta gra jest taka denerwująca. Szczególnie jak już są, jak już są takie bossy. Co to było? No.
Jest! W końcu! Dobra, dalej to będzie nie jest, nie, nie jest jakoś trudno, widzę. Szybko, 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 szybko. E, co mi się tak laguje? Nie, już więcej nie nagrywam, gdy mi się tak laguje. Nie wytrzymam. <clears throat> No, dajesz, dajesz, dajesz szybko. <laughs> Po co ja tu wchodzę? No nie, nie. To są żarty, nie? Dobra, to ja to będę kończył, bo jeszcze nie wiem, ile bym to robił. Ale ostatnie podejście. Może mi się uda. Tak, kochani widzowie, <laughs> robię tak jak y, mój znany kolega, że, y, że kiedyś znany kolega, że ciągle, y, no może jeszcze raz, no może, no jeszcze raz, teraz będę zrobił. Naprawdę, tak się już przyzwyczaiłem do niego. Zaczynam tak gadać. Dobra, przejdę. No, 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 no. To to łatwe jest. Nie jest jakieś mega trudne. Nie no, dobra. E, i ciekawe, ile jeszcze ten, ten świat będzie trwał. Jest! Jest! Brawo ja! Wow, dobra. Aha, już rozumiem. Dobra, to ja wiecie, na tym będę kończył. Żeby nie robić dal-, dal-, dalszych filmów na razie. No to trzymajcie się. Cześć. Pa!